Hej, witajcie, z tej strony BloodYT, dzisiaj mam do was kolejny materiał. Tym razem zagramy sobie w Call of Duty Ghosts. Gramy sobie tutaj na mapie Free Fall i gram sobie tutaj spoconym złotym Honey Badgerem. I ten filmik dla mnie jest bardzo wyjątkowy, ponieważ jest to mój pierwszy KEM FAIL, taki oficjalny, ponieważ padłem na dwudziestym streaku. Powiem wam tak, i padłem przez taką głupotę, że to się nawet nie da wyobrazić w głowie. Więc zobaczycie, przez co padłem. Nie będę wam mówił, ale powiem wam, to jest czysta głupota. Tutaj mógłby być mój pierwszy kem, ale no niestety nie wpadł. No i jestem z tego <laughs> powodu bardzo, e, przepraszam teraz za słowa, ale wkurwiony, ponieważ no by był mój pierwszy kem i bym e, już leciał z tymi kemami, może by, byście weźcie oglądali moje kemy na, kemy weźcie na kanale, a nie kurde same takie, wiecie, e, przeciętne gameplaye. Ale powiem wam tak szczerze, że teraz już coraz lepiej z moimi gameplayami. Myślę, że takich e, kemy, kem failów, albo no kem failów to może nie, ale kemów e, albo dobrych wyników będzie coraz więcej i z tego powodu jestem bardzo, a to bardzo zadowolony. Dobra, teraz powiem, z kim tu grałem. Grałem tu z Luke'iem, z Joke'iem, a nie, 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 przepraszam bardzo, bo to jest mecz akurat jak grałem sam z Razerem i tu mi się tak chciało śmiać, to był taki ubaw w tym meczu, bo wszyscy sobie robili żarty ze wszystkiego i akurat tutaj Razer chyba zginął powyżej dwudziestego, na powyżej dwudziestego streaku, <laughs> bardzo e, zrage'ował się, bardzo się za przeproszeniem wkurwił. No nie dziwię mu się, bo też bym się bardzo zirytował, a to takie nubki były piękne, że no tutaj powinien być lightowo KEM Strike. I tak, e, co dzisiaj chciałem powiedzieć w tym filmiku? Dzisiaj za bardzo nie chciałem rozwijać żadnego tematu, ani nic w tym stylu, ponieważ filmik trwa niecałe cztery i pół minuty, ale chciałem poruszyć pewną kwestię, ponieważ na moim ostatnim filmiku, co robiłem filmik moja opinia o Call of Duty Advanced Warfare, powiedziałem, pomyliłem się i powiedziałem, powiedziałem Adventure Warfare. Trochę przepraszam was bardzo, no, bo ja mam tak, że ja coś spojrzę i nie, no, nie zastanawiam się, <laughs> jak to, jak to się mówi, tylko spojrzę i to jest takie pierwsze spojrzenie, od razu tak mówię, jak spojrzałem, to nie wiem, czy zrozumieliście, ale no ja tak mam i e, nie zagłębiałem się, jak nazywać te Call of Duty i tak e, z pierwszej myśli myślałem, że tak się nazywa, no i niestety się zawiodłem. Macie, mieliście prawo mnie hejtować, e, nie powiem, bo to jest mój oczywiście błąd. Myślę, że takich błędów się, e, myślę, że takie błędy się nie powtórzą. Teraz będę bardziej sprawdzał te filmiki i będę bardziej sprawdzał, <laughs> jak się coś wymawia. I myślę, że takie błędy już się nie powtórzą. I za chwilę zobaczycie mój piękny dead.
Wy... Patrzcie, patrzcie. O, widzieliście te E I D? No jaki sukinsyn tak dał E I D? Gdzie on to wrzucił? No bardzo, ale to bardzo teraz, teraz byłem najbardziej wkurwiony, że myślałem, że wszystko rozwalę, ale <laughs> powstrzymałem się jakoś tam, był ubaw jak nie wiem co na tym TeamSpeaku, ale powiem wam, chłopaki, bardzo fajnie się grało, myślę, że więcej będziemy tak grać. W ogóle wczoraj nockę sobie zrobiłem e, z chłopakami, graliśmy w Ghosta, w B O dwa i tam w różne jeszcze inne gierki. Bardzo fajnie się grało. Mm, Nocki to jest taka <laughs> średniawa też sprawa, bo później jak się nie prześpimy do jakiejś tam godziny, to jesteśmy trupem, <laughs> bo e, jesteśmy bardzo zmęczeni, no ale e, jedna nocka, przecież są wakacje, to można mm, sobie zrobić, nikomu nie zaszkodzi. Zdobyłem tutaj wynik chyba dwadzieścia cztery na dwa, jak nie jestem ślepy, jak tu widzę. I y, jest zajebiście, wynik też bardzo spoko. I dobra, gameplay dobiega do końca i ja się powoli z wami żegnam. Jeśli wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, skomentujcie gameplay i napiszcie, czy wam się podobał. Do zobaczenia i trzymajcie się. I jeszcze zapraszam do subskrypcji. Cześć!